Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Będę robiła czytanie dla byka na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rozkład będę robiła oczywiście z talii Thelema. Nazywa się Podkowa. I zobaczymy, jakie energie będą chciały się pokazać dla byków. Oczywiście karty były wcześniej tasowane. Jeszcze troszkę potasujemy i zobaczymy, co tutaj będzie się chciało pokazać dla Was. I zaczynamy. Osiem kielichów w przeszłości, teraźniejszość, dziewięć mieczy, może trochę przesunę, przyszłość, król denarów, karta rada, sześć denarów, środowisko, otoczenie, siedem denarów, trudność, as mieczy, co zrobić, głupiec i wynik, rada, król mieczy. No proszę, bardzo ładnie tutaj wygląda to czytanie. Chyba wszystko w porządku jest. Jeszcze może troszeczkę przesunę. Dobrze. Zaczynamy od przeszłości. Mamy osiem kielichów, czyli odejście od czegoś, niekoniecznie od kogoś, może i od kogoś, ale może też i od czegoś. Po prostu od jakichś, yy, może też yy, przyzwyczajeń, yy, od, jakiej, od jakiegoś sposobu po prostu działania, do którego byliście bardzo yy, przyzwyczajeni. Yy, odejście oczywiście może też być od jakiejś osoby, yy, czy to w relacji, czy to w pracy, w waszej praca, kariera. No po prostu odchodzicie od czegoś, co po prostu było dla Was ważne, ale po prostu no już to Was nie satysfakcjonuje, tak? I kierujecie się już, po prostu poczuliście, że już trzeba od tego odejść, że to już Was po prostu nie cieszy. I jest to proces na pewno trudny, ponieważ zawsze no, jesteśmy, byliście po prostu przyzwy-, przy, przyzwyczajeni, powiedzmy, może czy do, do jakiejś osoby, czy do, tak jak mówię, do jakiegoś sposobu działania, sposobu widzenia czegoś, tak? Po prostu no, dużo emocji może to w Was po prostu budzić i od tego trzeba po prostu już, już odejść, tak? I to może być proces bolesny, ponieważ no, mógł to być, mogło to długo trwać i wtedy ciężko jest nam coś zmienić i od czegoś po prostu odejść, co już tak naprawdę no już nie służy, tak? I ważne jest, że to jest po prostu zdiagnozowane i że, że trzeba sobie na to po prostu pozwolić, tak? Żeby właśnie w przyszłości zasmakować tej, tej, tej pełni. Natomiast w teraźniejszości mamy dziewięć mieczy. Tak naprawdę nic dziwnego, jeżeli od czegoś odchodzimy, mogą być właśnie jakieś obawy, może być z tym związany ból, nieprzespane noce, może też umysł pracować na wysokich właśnie obrotach, może rozkminiać pewne rzeczy. Ważne jest, że tutaj po prostu w tej energii często też wyolbrzymiamy pewne sprawy, nie widzimy prawdziwego obrazu, możemy trochę fantazjować i, i ta energia tak naprawdę do niczego nie prowadzi, więc dobrze byłoby uciszyć ten umysł, tak? Żeby on nie pracował na takich właśnie wysokich obrotach, żeby się nie zamartwiać, żeby nie projektować na przyszłość, że właśnie coś się może nie udać, żeby nie rozpaczać tak bardzo. Um, Ale tutaj w przyszłości pojawił się król denarów. Bardzo piękna energia, więc albo ktoś się w waszym życiu pojawi, albo to jest po prostu wasza energia, że jednak będziecie potrafili e, zebrać się w sobie i wejść w tą energię właśnie króla denarów, e, że tą stabilność odzyskacie, tą moc, stabilność, bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa. Więc tutaj bardzo piękna energia, dobrze, że się pokazała, dojrzała, więc myślę, że jakby ten proces, a to nie są wielkie arkana, więc to też myślę, że nie będzie jakoś długo trwało, że to wszystko fajnie się tutaj może zakończyć. Natomiast karta rada, macie sześć denarów, myślę, że też tutaj warto właśnie przy odchodzeniu od czegoś Warto jest właśnie zwrócić uwagę, czy była tam równowaga. Właśnie równowaga w braniu, dawaniu, bo to jest bardzo istotne tak naprawdę. Bo jeżeli tej równowagi nie ma, to, to tym bardziej właśnie y, dobrze sobie to uzmysłowić i, i tego tak bardzo właśnie nie żałować i nie rozpaczać. Y, myślę, że to będzie bardzo też y, pomocne właśnie w zamknięciu tego procesu, tak? Y, I odzyskanie właśnie tej stabilności tego króla denarów. Więc tutaj bardzo ładnie się pokazuje tak naprawdę Wasze środowisko, otoczenie. Pokazuje się jako siedem denarów, więc może czekać na jakieś efekty. Może to być w różny sposób oczywiście powiązane z tym odejściem. Może ktoś Wam kibicować, a może, może to od tej osoby odchodzicie na przykład, czy, czy no, no, to różnie może wyglądać. Ale myślę, że, że ta osoba może po prostu czekać właśnie na to, co, co życie przyniesie, tak? Jakie będą tego efekty. A może też po prostu tak być, że no, to nie jest bezpośrednio z Wami związane i po prostu ktoś z Waszego otoczenia, ktoś ważny też czeka na jakieś rozwiązanie i czeka właśnie na jakieś tam efekty. U Was jako trudność pokazuje się as mieczy, czyli możecie mieć y, trudność zobaczenia takiej przewodniej myśli. Może też być trudność z odcięciem się właśnie od czegoś i tutaj dlatego mm, mamy te dziewięć mieczy, że właśnie tak jak mówię, albo zobaczenie czegoś jest dla Was tutaj trudne, zrozumienie, albo właśnie odcięcie, odcięcie się już od czegoś. Natomiast co zrobić? Co zrobić? Macie przepiękną tutaj energię nowych początków, macie tutaj głupca, czyli wchodzić w coś nowego, zamknąć etap, wchodzicie w coś nowego, oczywiście bez gwarancji, jak to po prostu będzie, czy, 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 coś, czy będzie po prostu, czy Wam się coś tam uda, czy, czy to wyjś-, wejście w coś nowego będzie, będzie trafne, czy nie, ale ważne jest, żeby właśnie dać sobie tą szansę, że, żeby otworzyć przed sobą te horyzonty z ufnością właśnie tego, tego głupca. Myślę, że w większości tutaj, jak sobie dacie taką szansę i pozamykacie jakieś właśnie sprawy, odetniecie się od czegoś, to myślę, że tutaj macie duży, duży sukces mimo wszystko że coś fajnego Was tutaj spotka, bo tutaj tu już widać, że przy tej ósemce kielichów, że, że tu jest jakieś już, już jakaś stagnacja i że tutaj już za dużo nie zdziałacie na tym polu. Natomiast rada, wynik, macie tutaj króla, króla mieczy, więc myślę, że tu trzeba z takim chłodem może troszeczkę też podejść. Jakieś decyzje może muszą po prostu też właśnie zapaść, może dotyczące właśnie waszej przyszłej drogi, tak? Że na tym trzeba się po prostu skupić, nie na tym, co, co, co porzucacie, co zostawiacie za sobą, a na przyszłości. I tutaj bym się właśnie skupiła i właśnie tutaj dobrze może, że jest, że już nie ma tutaj żadnych tych kielichów, że właśnie tutaj może trochę trzeba tą, tą nową drogę na zimno przeanalizować, ale z dużą, dużą dojrzałością, tak? Więc, więc bardzo pięknie się tutaj Wam pokazuje. W sumie ciekawie. Może być bardzo ciekawie, jak sobie pewne rzeczy odpuścicie i dacie szansę, więc mogą jeszcze naprawdę piękne rzeczy Was tutaj czekać. Um, Wylosuję dla Was jeszcze jedną kartę z takim dopowiedzeniem. Stali pieniądze. I zobaczymy, co jeszcze się tutaj będzie chciało dla Was pokazać. Dla byków. Nigdy nie brakuje pieniędzy ani czasu. Nie ma czegoś takiego jak niedobór czy niedostatek. Uwaga skupiona na deficycie czegoś, czego pragniesz, zawsze wygeneruje same negatywne emocje. A stanie się tak, ponieważ Twój własny system naprowadzania informuje Cię, że nieco zbłądziłeś, oddalając się od szeroko rozumianego dobrobytu. Niezależnie od tego, czy koncentrujesz się na braku pieniędzy, czy też na zastanawianiu się, ile masz jeszcze lat do przeżycia, odliczając dni do końca Twego życia, to negatywne odczucie towarzyszące tym y, rozważaniom jest przeciwieństwem zrozumienia wiecznej natury Twego wewnętrznego bytu.
No bardzo ważne, żeby się właśnie nie skupiać. Tutaj jest takie dopowiedzenie właśnie na braku, czy, czy braku pieniędzy, czy po prostu właśnie, żeby nie odliczać tego, ile jeszcze mi zostało, a może już mi się nie opłaca, może jestem za stary, za stara. Odrzućcie to po prostu. Nie myślcie o tym i nie ograniczajcie się, bo, bo ograniczając się robicie sobie po prostu dużą krzywdę. Tak wygląda czytanie. Myślcie po prostu tak, jakby wszystko było przed Wami, tak? Zostawiajcie, co nie służy i po prostu wychodźcie do świata bez oczekiwań. Tak wygląda czytanie dla byka na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!